No oczywiście Jasna Góra to wyjątkowe i szczególne miejsce, które łączy zarówno tradycję, jak i nowoczesność. Jasna Góra to obiekt sakralny, to także obiekt muzealny, ale także obiekt użyteczności publicznej, gdzie każdego dnia wiele tysięcy pielgrzymów przybywa, aby się modlić, także aby zwiedzać to miejsce. I w związku z tym musimy być otwarci na wszelkiego rodzaju innowacje, które pomagają nam w sprawnym przyjmowaniu pielgrzymów. Stąd też automatyka, którą mamy zamontowaną zarówno tutaj w Bazylice, w Kaplicy Matki Bożej, jak i w obiektach muzealnych, pozwala nam bezkolizyjnie sterować wieloma urządzeniami, które są uruchamiane w zależności od potrzeb grup pielgrzymkowych, poczynając od rzutników, od ekranów, od telebimów, poprzez nagłośnienie i oświetlenie. Użyteczność technologii bezprzewodowej jest tym lepsza, im jest mniej widoczna. Urządzenia, które mamy pomontowane, w żaden sposób nie zakłócają harmonii obiektu sakralnego i obiektu muzealnego. I oczywiście rozbudowujemy to w miarę potrzeb. Wiemy, że czas pandemii, który niedawno przeżywaliśmy, który na szczęście się zakończył, też wymógł na nas wiele dodatkowych systemów, urządzeń, jak chociażby telebimy, które są porozwieszane na Jasnej Górze i w zależności od ilości turystów, pielgrzymów, poszczególne urządzenia możemy zdalnie załączać, nie angażując w to zbyt dużej ilości osób. My jako gospodarze miejsca, czyli jako zakonnicy, jako Paulini, mamy już gotowy produkt w pełni zainstalowany, zamontowany i warto powiedzieć, że jest on bez, bezawaryjny. Bardzo łatwy, prosty w użyciu, przy pomocy aplikacji, gotowych urządzeń, pilotów możemy je sterować. I oczywiście firma Abicus, która obsługuje całą infrastrukturę I T na Jasnej Górze, świetnie sobie z tymi urządzeniami radzi. No, trzeba się przyznać, że generalnie wchodzimy dość mocno w, tą, w te nowoczesne rozwiązania, innowacje, które, które proponuje nam firma FIBARO. Więc poczynając od ekranów, które znajdują się tutaj w Bazylice, które możemy w każdej chwili załączyć, możemy je rozłożyć, złożyć, jak również jeśli chodzi o nagłośnienie zarówno w bazylice czy w kaplicy, dlatego że mamy strefowe nagłośnienia i w zależności od ilości osób znajdujących się w bazylice i w kaplicy załączamy poszczególne, poszczególne jakby fragmenty kaplicy i bazyliki. Przy pomocy aplikacji urządzenia załączamy. Tak samo jeśli chodzi o telebimy. Jeżeli okazuje się, że jest zbyt duża ilość osób, która chce wejść do kaplicy Matki Bożej, załączamy telebim, gdzie wszyscy wierni widzą, co się dzieje w kaplicy. Wszystko jest gotowe w jasnej, przejrzystej aplikacji, która obsługuje te urządzenia.
Tak naprawdę klasztor obsługujemy od ponad dwudziestu lat i zajmujemy się głównie branżą I T. Ponieważ wiedzieli, że zaczynamy działać w branży automatyki budynkowej, tudzież FIBARO, praktycznie od dziesięciu lat, poproszono nas, żebyśmy spróbowali zainstalować system do sterowania ekranami. Prosty włącz-wyłącz dla organisty. Ponieważ system, który był wcześniej, praktycznie nie zdawał egzaminu. Mieli z tym olbrzymie problemy. Zaczęliśmy zastanawiać się najpierw, jak to zrobić. Spróbowaliśmy wykorzystać znane nam sposoby, czyli Smart Implanta, Double Switcha do tego systemu i się to naprawdę super sprawdziło tutaj. W klasztorze na, na ten moment mamy ponad sześć, a nawet chyba siedem centrali. To był naprawdę projekt, który się rozbudowywał. Jak zaczęliśmy, no to była to jeszcze H C dwa. Później ze względu na dużą skalę obiektu dorzucaliśmy H C Lite, żeby powiększyć zasięg no i moce. W tym momencie praktycznie są już wypierane, ponieważ zaczęliśmy instalować H C trójki, U B I i łączymy to w jeden fajny system po to, żeby był, wszystko było widoczne razem w jednym. Znaczy miejsce, gdzie teraz jesteśmy, czyli muzeum, jedno z muzeów klasztornych, to było pierwsze miejsce, gdzie zastosowaliśmy automatykę z punktu widzenia sterowania oświetleniem czy też zabezpieczeniami. Od tego się w sumie tutaj zaczęło i obecnie to przenosimy na kolejne etapy. Oświetlenie wieży, oświetlenie wjazdów, które planujemy zrobić. No, jednym z głównych aspektów, dlaczego my w ogóle tutaj wybraliśmy FIBARO do tego budynku, to jest to, że klasztor, jak i obiekty muzealne są, są objęte ochroną konserwatora zabytków. Tudzież instalacja, instalacja jakiegokolwiek innego systemu opartego o kablowanie jest praktycznie niemożliwa. FIBARO nam się idealnie wpisało, dlatego że byliśmy w stanie, no, krótko mówiąc, nie robić dużego zamieszania, czyli kucia istniejących obiektów, ścian, zainstalować małe urządzenie i uzyskać efekt sterowania. Do tej pory mieliśmy ochronę, która musiała sprawdzać, czy są zapalone światła, czy są zamknięte drzwi, czy okna. W tym momencie widzą wszystko na aplikacji swojego telefonu i są w stanie wyłączyć światło, tudzież zobaczyć, czy zostało zamknięte okno bądź nie. Jak i również zastosowaliśmy automatyczne sceny, które po prostu wyłączają oświetlenie o danej godzinie, jak nikogo już nie ma, jak obiekt jest zamknięty.
W pracy organisty tutaj w sanktuarium na Jasnej Górze w Częstochowie najczęściej obsługujemy system wyświetlania tekstów, do, przede wszystkim do prowadzenia śpiewu w czasie gry organowej. Ludzie śpiewają wyraźniej, widzą dokładnie tekst na wyświetlaczach. Pilot leży blisko stołu gry organowej i w tym czasie mogę na przykład przełączyć obraz innego obiektu, mogę na przykład zamknąć wyświetlanie, jeżeli na przykład jest taka sytuacja wymagająca w transmisjach, żeby ekrany nie były widoczne. Są też w projekcie możliwości włączania, wyłączania, przełączania nagłośnienia z innych miejsc do tego, w którym występujemy. I to jest działanie w czasie rzeczywistym, w trakcie na przykład wykonywania czynności organisty.